Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, zrozumiejcie, że synami Abrahama są ci, którzy polegają na wierze. I stąd Pismo, widząc, że w przyszłości Bóg na podstawie wiary będzie dawał poganom usprawiedliwienie, już Abrahamowi oznajmiło tę radosną nowinę. W tobie będą błogosławione wszystkie narody. I dlatego tylko ci, którzy polegają na wierze, mają uczestnictwo w błogosławieństwie wraz z Abrahamem, który dał posłuch wierze. Natomiast na tych wszystkich, którzy polegają na uczynkach prawa, ciąży przekleństwo. Napisane jest bowiem: przeklęty każdy, kto nie wypełnia wytrwale wszystkiego, co nakazuje wykonać Księga Prawa. A że w prawie nikt nie osiągał usprawiedliwienia przed Bogiem, wynika stąd, że sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Prawo nie opiera się na wierze, lecz mówi, kto wypełnia przepisy, dzięki nim żyć będzie. Z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, stawszy się za nas przekleństwem. Bo napisane jest: przeklęty każdy, którego powieszono na drzewie. Aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan i abyśmy przez wiarę otrzymali obiecanego Ducha.
Zrozumienie dzisiejszego urywku wymaga dodatkowego wyjaśnienia. Serca Galatów zatruła doktryna usprawiedliwienia, czyli odkupienia, uzyskiwanego nie przez wiarę, czyli za darmo, ale przez prawo, czyli na mocy zasługi. Promujący ją ludzie zwani judaizującymi powoływali się przy tym na objawienie biblijne przekazane przez Mojżesza, prawodawcę. Kto wypełnia przepisy, dzięki nim żyć będzie, głosili. Dlaczego więc święty Paweł powołuje się na Abrahama? Bo Abraham poprzedza Mojżesza. Nie tylko chronologicznie, ale bardziej jeszcze logicznie. Przymierze Boga z Abrahamem nadzoruje to zawarte z Mojżeszem.
Ten bowiem spełnia mojżeszowe uczynki prawa, kto najpierw po Abrahamowemu daje posłuch wierze. Ufa prawdomówności Boga, ma nadzieję na spełnienie się Jego obietnic. Co więcej, sama Biblia w księdze Habakuka stanowi, iż sprawiedliwy żyć będzie dzięki wierze, to jest dzięki oparciu się na wierności Boga. Natomiast na własnej wierności wobec Boga oprzeć się nie można. Nikt bowiem nie spełnia doskonale prawa. To też na wszystkich, którzy polegają na uczynkach wymaganych przez prawo, ciąży przekleństwo. I właśnie z tego przekleństwa prawa Chrystus nas wykupił, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan i abyśmy przez wiarę otrzymali obiecanego Ducha. Oj, zawiła to logika. Lecz święty Paweł posługuje się nią, by dostać się do serc Galatów, dobrać się do ich sposobu myślenia i tak je rozbroić. Pamiętajmy, że ten zabieg dokonał się najpierw w nim samym, gdy po swym nawróceniu pod Damaszkiem, podczas ładnych paru lat osamotnienia, wkomponowywał otrzymane objawienie w doktrynę żydowską, której był ekspertem. Pomyślmy, czy znam kogoś, komu tak na mnie zależy jak świętemu Pawłowi na Galatach?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.